Witam ponownie w bunkrze. Zapraszam do środka. Zobaczmy, co przez ten czas, co pod nieobecność naszą się tutaj wydarzyło. No to już mi jakieś hopki skaczą. Następna pani do nas przyjechała. A to wyćwiczone będą teraz kozaki, patrzcie. Wszystko łykomy, łykomy, dawajcie, dawajcie. Co tutaj, kto przyszedł? Megan. To będzie Marta. Będzie Marta. Zobaczmy, gdzie ją można wsadzić. Jakie, co ona w ogóle tutaj ma nam <clears throat> do zaoferowania? Całe dupne nic. To wrzucimy ją tu. Niech Endurance sobie ćwiczy. I musimy przejrzeć teraz naszych sportowców. Sportowiec jeden, dwa i sportowiec trzy. Oni są już dobrze wysportowani. On też już jest dobrze wysportowany. Ona też już jest dobrze wysportowana. Ja ją przerzucę tu. Tu jest co? Tu jest agility. To jego przerzucę tu. Ona ma stręża dość dużo. Ale chyba chcę... Chcę, chcę, chcę zrobić tak, dobra. Ją, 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 ją wrzucę też tutaj, dobra. Mało percepcji, mało, mało i cały czas mało, no to za mało. Endurance'a ma tutaj nie, niewystarczająco. O nie, to one już powinny mieć full, o. Ona idzie robić nam tutaj te piękne, piękne strzykawki. A my co? A my co? Chyba wybieramy się robić misję. O, mamy cztery Nuka-Cole z odrobiną szczęścia. piętnaście plus. Tylko Piotruś da radę, to nie, nie, nie. To niestety tak nie zrobię. Ale to jest szesnaście plus, to też tak nie zrobię. Nie no, jakąś misję trzeba zrobić. Nie ma opcji, że nie. To czy to? Dawajcie daily questa. Wyślemy... Wyślemy może, albo nie, dobra. Nie, nie, nie Gertrudę. Gdzie jest Pietrek? Bo Pietrek ma dużo.
Pietrek. Pietrek, Pietrek. Grażynkę. I, i, i. I dawajcie, weźmiemy tego Arnolda, wyślemy. Damy im piętnaście i pięć. Start now. Tak, start now. Może jakieś wylecą, dużo szczęścia będziemy mieli. Przynajmniej powinniśmy mieć. Przynajmniej powinno być dużo szczęścia. O, fajna, dosyć duża kapsułka, będzie co zwiedzać. Kapsułka, budyneczek. Kapsułki to w Dragon Ballu były. O, i już pierwszy przeciwnik. Jeden z kosą, drugi z gnatem. Będzie szybki szpil. Kurde, trzeba ich troszeczkę bardziej wyekspić jednak. Bo tak jak patrzę, to dosyć słabo. Momentami. Chcę iść na lepszego questa, a nie mogę, bo mają za małe poziomy. Od razu nazbieramy, żadne robaczki nie wyjdą z podziemi. Pokój za pokojem, idziemy jak burza. I to Arnold ma najsłabszą broń jakąś. sześć siedem. Jestem ciekaw, jak się te bronie produkuje. Bo jeszcze tego nie ogarnąłem do końca. A mam te całe blueprinty na robienie tych broni. A co z tego, jak nie wiem, jak to zrobić. Nie umiem oddalić. O, dobra. Tu zaś się hop zabawą schował. Pieski skaczą, drapią, gryzą. Zbieramy z nich wszystko. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Dwa to kartony. Uuu. Są dwie bojowo nastawione kobiety. Ona ma jakiś tłumik przyczepiony na sznurku. Czy to był jakiś bagnet domowej roboty? No nie wiem, nie wiem. Ciekaw jestem. Pewnie też mogę taką broń wykonać, albo będę mógł. No i gule, najgorsze. One jak biją, to jeszcze zabierają życia tego, którego nie ma.
No są prawdziwe roznosiciele choróbska. I ten pewnie będzie do zebrania, wiedziałem. Dobra. Ale udało się to opanować bezproblemowo. Nie trzeba było klikać przez dziesięć pokoi. Dwa razy dips i tak leżysz na strzała, dziełuszka. I ten też leży. Genialnie. Jak ja przyniosę, to mi magazynu braknie z tych, tych wszystkich, bo w ogóle ich nie leczę, a cały czas zdobywam. No tutaj jest. Jest tutaj coś. Chyba nie ma, co? No nie ma. Dobra. Czyli wzrok jeszcze dobry. To jest winda? Nie, nie ma windy. A tu są kapselki. O nie, i tu są, tu jest jeszcze. Ale udało się zebrać na szczęście. Scence, dobra. Zaś są dwie. A to są chyba mocniejsze, tak mi się wydaje. Dopiero w drugiej turze zginie ta. Jeszcze zdąży kosą, a jeszcze nawet nie zginęła. No dobra, zginęła już. Jednak. Jednak są tak słabe, jak myślałem. Chyba kogoś dzisiaj wyślemy na eksplorację, żeby też wbić mu trochę poziomu. Do jakiegoś takiego wykokszonego już przynajmniej troszkę chłopa, który ma tam troszeczkę tego stręża i żywotności. To, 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 dobra, tu wszystko podpierane, więc lecimy teraz drugą część bunkra odkrywać. Bez sensu, muszę przelecieć tu i potem do końca i zaś do góry i zaś będę musiał całe to przejść, ale dobra. O to chodzi w sumie w misji, nie? Trzeba walczyć o swoje. Te pieski ostatnie, to jak pieski nie nadążają nad ludźmi. Za mocnych ich zrobiłem. Nie, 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 tu do góry, tu. Teraz tu. I tu nie ma nic, tylko się świeci szafka. Dostałem spluwę. Tu kolejny nie, jeszcze kałałuchy. Leży jeden, leży drugi, leży trzeci zaraz też. Ten pies go gryzie, tam depto. Serio, będę mieć tyle tych strzykawek, że sanepid przyszedł do mnie do bunkra i powiedział, że jakieś ćpalnie robię. A to wszystko lecznicze.
No bij tego gula. Dobra, wiecie co? On w sumie trochę ma tego. Uleczymy ich. Gdzie dałem piętnaście, już mam dwadzieścia dwa. Już jeszcze kolejne dwa, dwadzieścia cztery, a już zużyłem trzy. Z dziesięć lekko zebrałem. Prosta matematyka. Zbieramy, zbieramy. Żeby kapselki były do naszego celu. Tu nic nie będzie teraz widoczne niestety. No to oczywiście misja. Zostawimy ich potem, żeby wrócili sobie na spokojnie. Nie będziemy już Nuka-Coli zużywać. Tak, żeby było na kolejne misje, na kolejne odcinki. Zaraz mi się skończy i co? I będzie kapa. Trzeba czekać, wysyłać ich z wyprzedzeniem. A planowanie jest trudną sprawą. No, a ta jest jakaś twarda wyjątkowo. Albo nie? O, lupa. Żeby lepiej widzieć. I do góry. Przedostatnie piętro. Cóż my tu mamy? Zaś. I leżą obydwoje. Szybko. To się nazywa moc. Dobre bronie, dobrzy ludzie. Ten bunkier sam się kończy. Ja nawet nie musiałem nic zrobić tak naprawdę. Chwilę później bym przyszedł, to by to było pusto. A nie dostałbym tyle kapsli i expa. Cóż, cóż, cóż. Dwie skrzynie do zebrania. Skrzyneczki zawsze są fajne. Szkoda, że tu nie ma tego agenta w kapelusiku. I kolejne leczenie. Sweet. Następny pokoik. Zaś te łony wyszły. Deratyzacja, odrobaczanie. To jest moja specjalizacja w tej grze. Widzicie? Czy zmutowane szczury, czy wielkie robaki. Nie ma to znaczenia. Moja drużyna zrobi wszystko. Nawet gule, widzicie? Nawet te gule.
I to jeszcze nawet samochodu nie mają, tylko piechty wszędzie łażą. Tu nikt nie wleciał? Tam ktoś chyba wleciał, co? Ale nie mogę tego kliknąć, chyba że zniknął. Nevermind. Dobra, tu muszę lecieć do góry. Tej windy nie odkryję niestety, nie zobaczycie tego pięknego elewatora. Tu się szafka świeci. O, nie zginęły na hita. Jakieś lepsze robaki. Trzeba było dać się pogryźć. Da się... Dobra, i następny pokoik. I taki wielka, taka wielka izba i tu nic nie ma. Kapsran, o kurwa. Dobra, no i patrzę nazwy tych misji. Jestem w szoku, to właśnie o to chodzi. Ciekawe, czy zbiorę... O, dwa koła. Właśnie chciałem się spytać, ciekawe, czy uda mi się dwa koła zebrać przez tę misję. I się udało. Dobra, i koniec misji, więc wracamy do naszego bunkra. Takie ładne bronie, tyle hajsu. To się zgadza. Dobra, dobra. Oni będą dwie godziny wracali, więc my w tym czasie możemy sobie jeszcze zobaczyć, cóż my tu mamy. Tu nam mało zostało, tym bardziej, że jeszcze jakiś gnida nam się tu chowa po bunkrze. Gdzie on jest? Nie widzę go. Gdzieś tu był. Trudno, no. Raszujemy to, żeby był prąd. Aha, i teraz tu nikogo nie ma, no kurwa. Dobra, ale tu mam full. Co tu robi Emilia? Dlaczego ona jest tutaj? Bez broni i jest tutaj. Muszę ją przełożyć. Ja ją przełożę do ćwiczenia Strange'a. Tylko musi się... Muszę pozabijać te kalaruchy, kałauchy. No. Ale fest miał skorupa.
Tutaj ty lecisz, dziołcha. Dobra. Ty lecisz tutaj na naukę. Nie ma innej opcji niestety. Tu jest ich ile? Tu jest ich pięciu. Tu jest ich pięciu. Więc ja może ją albo kogoś na Nikodema wrzucimy tutaj, na sam dół, żeby ona też produkowała coś tego prądu. Bo bez sensu, że to stoi puste. A prądu cały czas za mało. I ja chyba power generator rozbuduję tutaj. Tak jest. I ty robisz prąd. <clears throat> To będzie na cztery minuty, ale trudno. Może oni trochę nawet nadrobią. Uda się. Oby się udało, proszę. Jest. A co ja dostanę za to? dwieście kapsli, dobra. Dobrze, więc tak, oni wracają. Ich mamy przejrzanych. Co my tutaj w ogóle mamy? trzy, trzy, to będzie słabe. Słabe, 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 dobre, dobre, okej. Nic tu więcej nie ma, nie. Jeszcze mamy jakieś śmieci. W porządku, dobra. Ile mamy miejsca w magazynie naszym? O, jeszcze dużo, więc spoko. O, to mogę sobie zrecyklować. Nie będzie nic z tego. To sobie też zrecykluję. Z tego też nic nie ma. A to też. Ładnie. Super. I z tego też nic nie ma. Dobra. Ryzyko jest, bo zawsze jest. Ale kto nie ryzykuje, nie pije szampana, proszę Państwa. Tu coś mam do wyrzucenia. To mi się może przydać, ale ich mam pięć. Eee, sprzedam jedno. Aż tyle mi nie jest potrzebne. Stręża tutaj mam dużo, mam to jest sportowy outfit. Charyzmy też mam mnóstwo. Eee, to mogę sprzedać jedno. Dobra, tu mi zostaje sprzedać, zebrać wodę i zebrać prąd. Dobra, i oni ruszają teraz dalej w produkcji. I co tu jeszcze można dzisiaj zrobić? Chyba już nic nie możemy zrobić. Oni sobie trenują w najlepsze. Ten Nataniel, jak on teraz tutaj mi się fajnie podciągnie, to to będzie naprawdę niezły już gość. Tu jest szaratka. Hmm. Tej percepcji już ma trochę ta Surimi.
Czy jej nie zmienić outfitu na jakiś bardziej... E, ha, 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 tylko jaki? Rzucić jej trochę endurance'a jeszcze? Żebym jej dał trochę więcej szczęścia. Charyzma i szczęście? Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś? Tu. Poczekaj, oni wrócą. Nie to. Nie to chciałem kliknąć. Oni wrócą. I tu już będzie dwa tysiące więcej, czyli piętnaście koła. piętnaście i pół koła. To już naprawdę dużo. I bardzo dobrze. No i tak, ona dopiero przyszła, Emilka, więc ona jest nikim jeszcze. Ona jeszcze ma stręża sporo, fajnie. Ta sobie trenuje, dobra. On trenuje ten, te agility, ale już ma go dosyć dużo, więc ja go mogę wysłać do stręża teraz. On sobie ma trenować, ma dużo stręża, ona też ma trenować. Percepcja teraz. Rysiek musi trenować, Szaracka też, Surimi też i Anzela też. W porządku, Endurance ona musi i Nathaniel też musi. Ona ma trochę tej inteligencji i tak to chyba musimy teraz zostawić. Czy coś tu jeszcze zrobić? Ja w sumie tak. Kogo tutaj mamy? Levelem może. Oni wracają. Josia. Tylko Josia poza inteligencją nie ma nic. Więc bez sensu ją tak tutaj. Ewelcia. Ewelcia sobie trenuje. To może wysłać ją. Pokaż mi, co ty masz. Stręża trzy. Coś jeszcze mogę ci dać ciekawego? Nie. Ale widzę, że mam jedną rzecz, która mi się na pewno przyda w tym pokoju. Ona ma taki dupiaty armor. A jakby jej dać to i bailando. Dobra, kogo my tu jeszcze raz mamy? Tak, oni wracają. I Arnold też wraca. Wanda. Wanda, Wanda, Wanda. Wanda, robisz prąd, ale będziesz musiała coś innego zrobić. <clears throat> Poszukajmy jakiegoś stroju dla ciebie na podróż. E, Endurance'a masz mało, więc dostaniesz plus trzy Endurance'a. Masz broń, więc idziesz w tany. Dam ci tutaj dziesięć, osiem i idziesz eksplorować nasz ten świat.
Dobra. A my, kochani, widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zostawcie lajka, jeśli się podobało. Do zobaczenia. Cześć.